Jeszcze do niedawna Łódź kojarzyła się wyłącznie z szarymi blokowiskami i rosnącym bezrobociem. Dziś przypomina wielki plac budowy, na którym ambitne plany przeplatają spokojne życie mieszkańców miasta.
Już niedługo okaże się, czy miejsce to dozna historycznego przełomu, czy ponownie wpadnie w przepaść długów i biedy.
Burzliwa historia naszego miasta dowodzi, że wszystko jest możliwe, albowiem w ulicznym zgiełku i zaciszu starych podwórek drzemie ukryty potencjał.
Zdolność do zmian jest w nas, w doświadczeniu ludzi starszych i energii młodych pokoleń. To od nas zależy, w jakim mieście przyjdzie nam żyć.
Dziś zaczynamy pracę nad kanałem Łódzkiej Emisji. Chcemy być źródłem wiarygodnej informacji, pokazać prawdziwe oblicze miasta i oddać głos jego mieszkańcom. Jesteśmy młodzi, niezależni, jesteśmy łodzianami i jesteśmy tu dla was, naszych widzów. Zapraszamy do oglądania kanału eMisja Łódź.